Hej!
Hej.
Mamy tutaj wynajęte Airbnb. W Nowym Jorku mieszkaliśmy sobie w hotelu. Rochelle, czyli nasza host osoba, w sensie osoba, od której mamy Airbnb, napisała mi wiadomość, że będzie w mieście i wróci sobie dopiero na następny dzień. Więc tak naprawdę zameldowaliśmy się sami, w sensie hit, bo zostawiła nam otwarte wszystko. W sensie my mieszkamy w takim guest house'ie, to jest taki mały domek za jej domem dla gości. No i generalnie jest super, no bo jakby cały domek mamy dla siebie. W sensie jest dwupokojowy i tam wiem, że ktoś przyjeżdża od wtorku, a my tutaj jesteśmy do piątku rana.
Od wtorku.
Pojechaliśmy sobie kupić coś zjeść. No i wtedy wydarzyło się to.
Zostaliśmy prawie zaatakowani przez rakuna, czyli...
Szop pracz, rozumiecie to? Jemy sobie, a on normalnie nagle... Pierwszy raz w życiu widziałam szopa na żywo. No, był bardzo agresywny i dwa razy był taki, jak stał jak taki goryl i wydawał jakiś dźwięk.
Dobra, możesz mi pomóc zostawić nawigację, Magda, w tym telefonie, w tym. To jest ważniejsze niż na razie gadanie do kamery. Ja teraz nie wiem, czy mam skręcać, czy nie skręcać, wiesz co, to jest problem.
<laughs> Musisz teraz skręcić tu na ten prawy.
Wie teraz, gdzie wjechaliśmy. Mać.
Jadąc do Malibu zatrzymaliśmy się w Topandze i tutaj jest dokładniej w Topanga Beach. No i widzimy tutaj mnóstwo surferów, właśnie jedziemy wam to pokazać, bo jest coś pięknego, w sensie są gigantyczne fale, no jest wysyp surferów właśnie tutaj, prawda?
Tak, chodźmy to zobaczyć. A może ja bym umiał surfować, ale to spróbujemy może w innym, następnym miejscu, w jakim będziemy.
Właśnie Dodaję relację na Instagrama, <laughs> więc wpadajcie na mojego Instagrama.
<laughs>
Ogólnie za nami, w sensie po prawej stronie, nie za nami, za nami znajduje się ocean, ocean.
I tam gdzieś w tamtą stronę jest właśnie całe Santa Monica oraz Venice Beach.
Tak, Venice, tak, tam całe jest jakby Los Angeles, o Boże, sorki, tam, tak.
No ale tam. Okej, tam.
Znajduje się Calabasas, czyli tam mieszka bardzo, bardzo dużo właśnie jakichś sław, typu Justin Bieber, typu, nie wiem, kto tutaj mieszka jeszcze Kardashianki.
Podsumowując ten widok tutaj, no to jest tak zajebisty, że po prostu aż wyjebało z papci. Po prostu. Widzę jakąś panią z deską surfingową. Jakby nie była tak zimna woda, może sprawdzę w ogóle, jaka jest, to chętnie bym się pożyczył od kogoś takiej deski i powiedział, słuchaj, nigdy tego nie znaczy i powiedział. Magda mi powiedziała, bo ja nie umiem po angielsku. To coś tam umiem, powiedział, try, try. I can try? Thanks. Oj, ja i za blisko podszedłem. Zimne. Chociaż nie ma tragedii. To mi się podoba, że już gdzieniegdzie też są kamienie na przykład, nie? Bo tak jak byliśmy na Venice Beach czy coś, to tam nie mogłeś sobie na przykład żadnych muszelek.
Te.
No ale mówię wam, widok jest taki, że z klapków to normalnie wydupca. Wow robi widok właśnie na Los Angeles, bo jest bardzo ładnie, a tak to trochę palm, trochę piasku i więcej ludzi w wodzie na deskach niż tu.
Schowany.
Co zrobiłem?
Tragiczne fotki. Idziemy dalej. Jedziemy sobie do Malibu.
Muszę wam powiedzieć, że Magda jest na mnie obrażona, bo nie udało mi się zrobić jej ładnych zdjęć niestety. Tym razem nie wyszło. Jak w Nowym Jorku miałem szczęście i wychodziły fajne foty, nie trzeba było długo czekać, tak teraz jakoś coś mi nie idą. A jeszcze co chciałem wspomnieć, to znajdujemy się właśnie tutaj na Topanga State Beach. I lecimy dalej do Malibu. Myślę, że tu będzie dobre zdjęcie. Co o tym sądzisz?
Ale to jest chore to miejsce. To miejsce jest tak chore, to miejsce jest tak chore. Znajdujemy się na punkcie widokowym El Matador State Beach. Przed nami przepiękny ocean i przepiękne klify.
Więc po prostu idziemy je zobaczyć tam na dół.
Tak. Najśmieszniejsze jest to, że gadałam z rodzicami i im pokazywałam jakby na kamerce i mówię, że ja tutaj zostaję i tata tak z takim totalnie poważnym. To zostań, takie jest życie, jeżeli ci się tam podoba i czujesz się dobrze, to tam zostań. Dzięki, tato, kocham cię! <laughs>
Podoba się?
Tak, bardzo.
Coś mało mówisz na tym vlogu dzisiejszym.
No bo ja jestem zachwycona, a jak jestem zachwycona, to bardzo mało mówię.
No miejsce na fotki super, my troszkę nieprzygotowani, jak widać. A może nie widać. Troszkę w biegu jesteśmy cały czas.
Na pewno następnym razem, jak przyjedziemy do Kalifornii, to na pewno tutaj już będą jakieś stylówy podobierałem pod miejsca na 100%.
Tak, no i więcej atrakcji, które będziemy po prostu, aktywności, które będziemy mogli sobie robić, nie? Bo będziemy mieć na to czas.
Malibu, jak na razie, to jest najpiękniejsze miejsce, jeżeli chodzi o... W sensie bardziej mi się podoba niż Los Angeles.
To my jesteśmy troszkę poza Malibu na razie, tak mi się wydaje, ale ogólnie te tereny. No jest dużo więcej przyrody. Jak już są domy, to są przeważnie takie bardzo ładne. Krajobraz bardzo mi się podoba.
Miki nagrywał piękną skałę, która wyglądała jak taki strażnik posiadłości, która była na kolejnym wzgórzu. Wyglądało to przepięknie. Mam nadzieję, że ująłeś tą skałę.
Starałem się, ale nie wiem, czy mi się to udało. Tak.
Jedziemy sobie teraz na plażę Malibu, jeszcze na taki jeden punkt, zjemy coś i później zabieramy was na...
Bo w roli ścisłości mieliśmy tam być już dużo wcześniej, ale stwierdziliśmy, że przejeżdżaliśmy koło tej plaży i stwierdziliśmy, dalej też są jakieś fajne punkty, jedźmy dalej.
I znaleźliśmy, tak.
A wracając, zahaczymy wszystkie i powrotne, nie? Malibu i tym podobne, które ominęliśmy, więc teraz musimy do nich dojechać. I zbaczamy z drogi.
Cały czas jest coś fajnego, cały czas jest coś fajnego, cały czas zatrzymujemy się, nawet zatrzymujemy się na przypale, żeby tylko uchwycić te piękne chwile i momenty i widoki. Idziemy zjeść coś, co?
Tak jest. Po drodze do Malibu, do którego nie możemy dotrzeć, w sensie Malibu Long Beach czy Malibu Beach. Skłodnieliśmy, więc musimy najpierw...
I coś zjeść.
Tak jest, jakiś makaron, bo dawno nie jedliśmy makaronu, bo ostatnio lecimy na samych jakichś hamburgerach i innych. Zapraszamy na reklamę. A to super kapitalnie.
Niestety nie staniemy na Malibu Beach, ponieważ no, żywcem nie ma już gdzie zaparkować, a mamy też zaplanowane inne aktywności i po prostu czas nas goni. Wydaje mi się, że i tak te widoki, które mieliśmy złapać, to złapaliśmy. Wydaje mi się, że nawet były piękniejsze. Więc generalnie teraz jedziemy sobie na...
Mulholland Drive. Jest to droga, którą według mnie każdy zapaleniec motoryzacji, będąc w Los Angeles, powinien zobaczyć. A ponieważ z tej drogi właśnie w sieci lata mnóstwo filmików i to już od 10 lat dobrych, jak motocykliści, samochody też, ale przeważnie jak motocykliści pokazują swoje umiejętności jazdy w zakrętach, co wygląda naprawdę imponująco. No i spełniam właśnie takie swoje mini marzenie, żeby przejechać się tą drogą. Jeszcze nie motocyklem, ale myślę, że następnym razem jak tu przyjedziemy, to będę już na motocyklu i spełnię swoje marzenie, przelatując tamte winkle na kolanie. Jechaliśmy tą drogą Mulholland Drive i w sumie nic z niej nie nagraliśmy, bo cały czas ją jechaliśmy, ale dojechaliśmy do przepięknego widoku.
Nie widać, ale tam jest Hollywood Sign. Zatrzymaliśmy się w miejscu, które zaparło dech w piersiach. Tu jakby wszystko zapiera dech w piersiach. Jak to się stało, że tu trafiliśmy w ogóle?
Przez przypadek, w sensie pojechaliśmy przejechać tą drogą, którą zawsze chciałem się przejechać.
Przez przypadek.
Myślałem, że spotkamy na niej jakieś motocykle, ale niestety zawiodłem się. Aczkolwiek droga bardzo ładna, bardzo piękne widoki na jedną i na drugą stronę Los Angeles. Także naprawdę polecam się nią przejechać. Jak to jest dużo punktów widokowych, na których można sobie stanąć. Na niektórych nie, co prawda są tabliczki, że nie można się zatrzymać, no nie? Ale gdzieś dookoła da się znaleźć, nieopodal jakiś parking, żeby sobie podskoczyć i wyskoczyć, zobaczyć. No i jechaliśmy nią, jechaliśmy nią i prawie już dojeżdżaliśmy do końca. I zobaczyliśmy właśnie takie coś, taki parking, że można sobie wjechać za free. On jest otwarty, nie wiem, czy jest całodobowy, czy tam w jakichś godzinach. No i tu można wejść na takie obserwatorium i sobie zobaczyć widok z góry, teoretycznie na downtown i to druga strona jest też, na drugą stronę też można zobaczyć.
Po drugiej stronie już mamy tam napis Hollywood. Ja jestem zakochana w Los Angeles. Kalifornia, stan Kalifornia. Myślę, że to taka mini namiastka tego, jak pięknie może być. Myślę, że w ogóle nie odkryliśmy takich Takiego piękna, w sensie odkryliśmy piękno, ale myślę, że są jeszcze jakieś zakamarki, które mogą być jeszcze piękniejsze. I wydaje mi się, że to jest tylko dopiero początek naszej przygody. Co więcej, moje marzenie, mam nadzieję, że kiedyś się spełni, bo jakby jestem tutaj, więc kolejnym marzeniem będzie to, żeby sobie tu zamieszkać. To miejsce skradło moje serce. Jest tutaj tak pięknie, jest przepięknie. Widzimy się w kolejnym vlogu.
Tak.
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało.
Na razie, hej. A tam macie helikopter.